To wszystko, co widzicie, to jest zapora. Zapora i elektrownia. Zaraz jak się kończy Wiedeń. Trochę się namęczyłem, żeby tutaj dotrzeć, bo niestety, ale nie pamiętałem drogi. I co chwilę musiałem się zatrzymywać i kombinować, w którą stronę mam iść, ale wreszcie doszedłem. Za chwilkę zobacz, zobaczycie, jak to wszystko wygląda od góry. Ja się jednak wyłączam, bo będę, zapomniałem o tym, że muszę zapierdzielać po schodach. Na raz, dwa, trzy, na czwarte piętro. Okej, jestem na szczycie, gdzieś tak w połowie całej zapory. Stamtąd przyszedłem. Tak to mniej więcej wygląda. Tam Dunaj płynie na Bratysławę. Nie wiem, czy mnie słyszycie, bo tu sporo powiewa. A tak to wygląda z lotu ptaka. I Aleja Miłości. Tak ją nazywam. W sumie każdą taką alejkę nazywam Aleją Miłości. Ławeczka jest. Można się siąść, otworzyć sobie piwko i rozkoszować pięknym widokiem. Jeśli nie chcecie patrzeć na rzekę, zawsze możecie popatrzeć na most. Ewentualnie troszkę się podkształcić, jak działa cała zapora. Gdzie jest turbina, jak to wszystko przepływa. Natomiast ja dzisiaj planuję się udać w stronę inną niż kiedykolwiek byłem. Czyli dokładnie tam wzdłuż, w dół Dunaju, po wyspie, aż dojdę na sam czubek. Byłem na czubku, ale po drugiej stronie wyspy. Z tej strony jednak jeszcze nie. A to całe, tam hen daleko, aż do gór, to jest Wiedeń. Jeden wielki Wiedeń. Jedna, jeden wiatrak, pierwszy, a drugi jest gdzieś na wyspie, tylko go nie widzę. Myślę, że jutro tam dojdę. A, tam jest. Jeżeli widzicie, o, gdzieś tam, na wprost, na wyspie. Jedyne dwa wiatraki w całym Wiedniu. I tutaj tereny przemysłowe. I druga wypływowa część zapory.
Wiele z osób, które mieszkają tutaj latami w Wiedniu, nie wiedzą nawet o tym, że są tutaj takie miejsca, które naprawdę warto sobie pospacerować. Bo każdy myśli, że o, Wiedeń to jest jedno wielkie miasto, tutaj nie ma nic ciekawego. Nie ma na przykład takich górskich potoczków, teoretycznie górskich, z tego powodu, że potok przepływa przez wyspę, a aktualnie jestem gdzieś pośrodku wyspy. Każdy myśli, a to jest miasto, tutaj nie ma nic, żeby jechać gdzieś w takie miejsca, trzeba jechać daleko w Alpy. A to w rzeczywistości jest gówno prawda. Tak więc powoli przygotowuję się do no, praktycznie drugiego dnia treningu. Picie już rozrobione. Jeszcze można troszkę wymasować. Rzeczywiście biegam, staram się biegać z pełnym ekwipunkiem, czyli z tym plecakiem i tym małym wózeczkiem. Kurtka się dalej suszy. I ze względu na to, iż nie jestem w stanie biegać w glanach, są one w wózku, a ja biegam boso. Przy okazji pozdzieram sobie to, co musiałbym zedrzeć, ale ża- żałowałem kasy na Pumex. Poza tym, po co mam wydawać pieniądze na Pumex, skoro mogę sobie wszystko wytrzeć na asfalcie? Tak, dokładnie. Na asfalcie. Na wyspie. A tam za krzaczkami, to taki jasne, to jest zatoczka. Jeszcze dzisiaj idąc w to miejsce stwierdziłem, że trening będzie wyglądał troszkę inaczej. Co prawda mam um, prowiant ze sobą, wziąłem na kilka dni. Mam prowiantu praktycznie na dwa dni treningu. Mam tam, mam pieczywo, mam owoce, mam warzywa. Nie mam żadnych mięs. Stwierdziłem więc, że trening zaczynam o drugiej, trzeciej w nocy. Teraz na razie biegnę do miejsca, w którym się rozbiję. No bo praktycznie dzisiaj nie trenowałem w ogóle. W nocy nie spałem. A dobiegnę sobie tak do Greczyzny. Dobiegnę sobie tak do Greczyzny, tam do U jeden, stąd. I Pierwszy, myślę, koło piątej rano zrobi, pojadę sobie na auto, zostawię sobie wózek i na siódmą rano pojadę na śniadanie. Na śniadaniu się nawpierniczam ile potrzeba. Wezmę sobie trochę na drogę i jedzie zajebisty rower. Swoją drogą wczoraj spotkałem jeszcze lepsze rowery. Między innymi trzyosobowe, ale nie takie, że każda osoba siedzi jedna za drugą, tylko jedna obok drugiej. Czyli jadąc na rowerze mam po prawej i po lewej stronie osoby. A wracając do treningu, rozpoczynam go za chwilę i no to mi się odstanie i wymiesza. Myślę przebiec dzisiaj ze dwa kilometry. Kręgosłup mnie co prawda boli i będzie bolał jeszcze bardziej, ale myślę, że dotrzymam do końca tej. Wy tego już nie widzicie, jest pełna, pełnia księżyca. Tamte trzy światełka tutaj co widzicie, to jest statek Rubicon sto dwadzieścia dwa. Tam po drugiej stronie jest oczyszczalnia ścieków. Zaraz za Wiedniem. Tutaj naprzeciwko mnie tego nie widać na filmie, ja to ledwo widzę. Jest kolejny statek. No a przed nami to duże światło na górze to jest pełnia księżyca. Przede mną się coś tam świeci, nie wiem co to jest, dopiero tam dojdę. Ale jest gdzieś koło dziesiątej wieczór. Nie, koło dziewiątej wieczór. Bardzo fajny wiaterek. Ja idę przy Dunaju, gdzie jest bardzo głęboko, a jak wiadomo ja pływam bardzo dobrze, czyli jak kamień. A w pe- podczas pełni księżyca mam różne pojebane pomysły, tak więc mam ochotę wskoczyć do tej wody, wiedząc, że się i tak utopię. Wieża ratownicza. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj jest. Naprawdę nie miałem pojęcia, że coś takiego tutaj jest. Aktualnie znajduję się w dokładnie tym miejscu, w którym chciałem się dzisiaj znaleźć, czyli na samym końcu wyspy Donauinsel. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Nie wiem, czy będzie to widać na kamerze, ale widać. Tam na wprost takie czerwone światła. To jest wieża, wieża lotnicza, czy jak się to tam na lotnisku nazywa, na Szwechacie. W moją stronę, z tego co widzę, płynie barka. Tak, w moją stronę. Ale nie słyszycie tego buczenia. No i tak. Dzisiaj doszedłem tam, gdzie chciałem. Teraz będę szukał jakiegoś przyjemnego miejsca na nocleg, z tego powodu, że tutaj strasznie wieje.
No i do jutra. Jestem aktualnie w trakcie treningu, jednak dopiero co go rozpocząłem, bo dziesięć minut temu się obudziłem gdzieś o wpół do dziesiątej, a jest dwadzieścia po. I kilka ciekawych anegdotek. O tym, że wczoraj dotarłem do miejsca, do którego chciałem, czyli na sam, konie-, ko-, na sam początek wyspy, nie, dupa, na sam koniec wyspy, to wiecie, to jest dokładnie z cztery i pół kilometra stąd. Druga sprawa jest taka, że jestem w trakcie treningu, więc zapieprzam z całym tym plecakiem i tamtą resztą. I tym razem robię sobie rundkę cztery kilometry, nie, trzy i pół kilometra do końca wyspy i z powrotem tutaj na most. A co się stało w nocy? W nocy podjechała do mnie policja i mnie kontrolowali. Ale nie dlatego, że jakoś dziwnie wyglądam czy coś w tym stylu, tylko myśleli, że ryby tutaj łowię i a tutaj nie wolno łowić ryb, o czym dowiedziałem się dopiero wczoraj. Ciekawe. Sprawdzali mi cały sprzęt. Jeszcze wyciągnął ten mój nóż, jeden, tą moją mini maczetę i się pyta, a to po co? <laughs> Ja do niego, do łowienia ryb. Bo akurat zasypiałem, jak oni podjechali. Potem jeszcze dwa razy podjechali, także praktycznie w ogóle nie spałem, dlatego spałem teraz do, do dziesiątej, do wpół do dziesiątej. Obudziłem się, tak się rozglądam i tak sobie myślę, co jest kurwa. Stoi koło mnie jeden koleś z fiutem na wierzchu. Patrzę się, kawałek dalej stoi następny. Jak się podniosłem, to się zorientowałem dopiero, że ja się w nocy rozbiłem na, centralnie na samym środku plaży nudystów. Swoją drogą ja nie wiedziałem, że tutaj jest plaża nudystów. Taka dzika plaża, nieoficjalna. Bo tak nieoficjalnie rzecz ujmując, to tutaj wszędzie od mostu aż tam do następnego mostu <coughs> są sami nudyści. W sumie, jakby na to nie patrzeć, jest, jest na co popatrzeć w czasie biegania. Niestety z dzisiejszego treningu chyba będą nici. Z tego powodu, że jak widać siedzę sobie na plaży, nie mogę kamerować więcej. Wiadomo, jest to plaża nudystów. Zresztą Zresztą kto z was, wybierając trening, a pobyt na plaży nudystów, wybrałby trening? Raczej nikt. No właśnie. Kiedyś, bardzo dawno temu, Jan trzeci Sobieski, nasz polski oficer, wyzwolił Wiedeń spod okupacji Turków. Co na, w zamian za to Polska otrzymała od Austrii, pokażę wam, a wtedy jeszcze od Austro-Węgier, pokażę wam za chwilkę. Natomiast teraz zobaczcie, jak piękne statuły zostały postawione Rosjanom za to, że wyzwolili Austrię w czasie drugiej wojny światowej. Kto zna rosyjski, może poczytać i dorzucę wam do tego fotki jeszcze później. A to wszystko, co widzicie w kolorach złota, to w rzeczywistości jest złoto.